Witajcie, z tej strony Kazumi. W tym materiale chcę Wam pokazać, jakie czekają nas nowości w nadchodzące świąteczne aktualizacje.
I might pull up flexing on a nigga like I might tell him, girl, you cute for ballin' that shit. Standing on the table, rose, rose.
Już teraz pierwszego grudnia pojawi się świąteczna wioska, tak jak co roku. A co za tym idzie, prawdopodobnie będziemy spodziewać się nowych zadań, ponieważ jak wejdziecie sobie w mapkę i klikniecie ikony mapy, to pojawią Wam się dwie nowe, których wcześniej nie było. Więc może to zwiastować po prostu jakieś nowe świąteczne zadania, ale o tym w sumie przekonamy się niebawem. Teraz w grudniu mają do nas dołączyć do gry również dwa nowe magiki, Snow Dance oraz Shadow Shield. Ich umaszczenia są idealne na Sylwestra. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, czy one również Wam się podobają. Dodatkowo będziemy mieć nowe ogłowia z rogami. A jeśli są nowe konie, no to i również nowe zwierzaki. Ale oprócz koni i zwierzaków mamy mieć również parę nowych świątecznych kompletów. Między innymi naprawdę bardzo fajne, takie typowe komplety na zimę, a także możemy spodziewać się nowych, noworocznych ubrań. Komplet dla lifetime'ów również się znajdzie. Jeszcze jest jeden komplet, który prawdopodobnie będziemy mogli sobie zdobyć za gorące pozdrowienia w świątecznej wiosce, ale to oczywiście prawdopodobnie, więc się na pewno tego dowiemy, ale naprawdę komplet jest bardzo fajny, myślę, że wielu z Was bardzo by go chciało mieć. Na koniec chcę Wam jeszcze pokazać takie dwa bonusy i pierwszym z nich będzie jakby sekretne zadanie, które możemy znaleźć w opactwie Doyla. A mianowicie jest to kamień ze świecami. No jak widzicie, naciśniemy sobie na niego i nic się nie dzieje. Ale gdy nasza postać zapłacze, wtedy z tego kamienia wyłania się taki jakby Avalon. No i tutaj mamy parę takich słów od jakiejś prawdopodobnie kobiety, więc może, może, może kiedyś w przyszłości dowiemy się czegoś więcej, bo gdy odpowiemy na to pytanie, tego sekretnego zadania nie możemy jeszcze raz zrobić.
A drugim bonusem jest to, że na Luzytany, czyli konie, które weszły o wiele wcześniej niż te wszystkie najnowsze ogłowia, to tak się teraz składa, że możemy właśnie założyć te nowsze ogłowia na Luzytany, co jest takim w sumie dziwną rzeczą, ale w sumie nawet spoko rzeczą nawet. Chociaż w sumie nie wiemy tego, dlaczego tak się dzieje. Może to jakoś zwiastuje jakieś nowe konie, czy, czy nie wiem w sumie jakby to nazwać. Ale po prostu możemy założyć wszystkie ogłowia te, które właśnie były od tej trzeciej generacji koni fryzyjskich nowych, czyli właśnie te z rogami, te, te wszystkie na perszerony i tak dalej, te nowsze, także... Ale akurat nie możemy tych na koni islandzkich, to są ogłowia, akurat na nie założyć. No ale tak to wszystkie pozostałe z tych nowszych jak najbardziej możemy, także dajcie znać, co o tym sądzicie. Także to byłoby na tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że Wam się oczywiście podobało. Zostawcie po sobie komentarz, łapeczkę w górę oraz subskrypcję, jeżeli jesteście nowi na kanale i dzwoneczek, żeby być na bieżąco z moimi wszystkimi materiałami. Także do zobaczenia, do następnego, trzymajcie się!